I pewnego dnia ja poszłam z tą właśnie nauczycielką, która się mną opiekowała, poszłam tam do szpitala i wchodzimy na salę i mojej mamy nie ma tam na, na, na tym łóżku, gdzie leżała. No więc ja już zaczęłam krzyczeć, gdzie jest moja mama? A przyszła jakaś tam siostra i mówi, zaraz, ty spokojnie, wszystko jest dobrze i tego. No ale gdzie jest moja mama? I oni mi tego nie pokazują. Więc ja się zaczęłam strasznie płakać i, i, i krzyczeć. No i wreszcie taka sanitariuszka podeszła i mówi, Rosjanka, i mówi, ja ciebie zaprowadzę do twojej mamy. Więc ona wyszła, wstała, wzięła mnie za rękę i schodziłyśmy tak w dół. To taka była jak gdyby suteryna. I to było tam, gdzie składali zwłoki wszystkich umarłych ludzi. I ja pamiętam, krzyczałam w niebo głosy i, i mamo, mamo, i mama usłyszała mnie w tej trupiarni i podniosła rękę i tak pomachała, żeby dać mi znać, że żyje. I mama rzeczywiście żyła, ale była w takim okropnym stanie, że nie było nadziei. Lekarstw nie było, no to ludzi takich się spuszczało do dołu, do tej trupiarni i tam dogorywali. I ja tego nigdy nie zapomnę. To było coś okropnego. Ja sama z mamą i raptem to się stało z, z mamą, mama zachorowała, a ja zostaję sama. No ale jakoś się mama z tego wygrzebała, aczkolwiek nie zupełnie doszła do sił, ale mniej więcej doszła do, do siebie.